Siemka, tutaj Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed. Wybaczcie, ale coś mi przeszkodziło i nie mogłem wam pokazać, jak gubię tych strażników.
Módlmy się,
Dlatego...
aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
No dlatego no. No zaczynam odcinek od tego momentu. Ciągle brakuje mi jednego śledztwa znalezionego, ale dobra, już zajmijmy się tymi, co mam.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
No i dobra.
Musimy powstrzymać go.
Kradzież kieszonkowa. Nie przepuszczą mnie pewnie, nie?
Irytujesz mnie!
No. Dobra, jakoś to poszło.
O co chodzi?
Kurde, cio.
Nie masz po co tu stać, odejdź!
Cicho być, bo ja tu będę kradł.
Chcesz czegoś?
O.
Widziałeś rozkaz? Chcę, żebyśmy jeszcze dziś naprawili scenę przed następną egzekucją.
To ta na zachodnim skraju świątyni Salomona. Właśnie tam szedłem.
Tyle śmierci.
Gdyby tylko nasz prawdziwy przywódca mógł wrócić i przywrócić odrobinę sprawiedliwości w tym mieście.
Tak, a nie tę farsę, którą urządza nam Majadin.
Jak? Jak to się mogło stać?
Każdego, kto został powołany na miejsce Salahadina, spotkał przedwczesny koniec, a teraz stanowisko przechodzi na niego. Na niego, który kiedyś był najzwyklejszym skrybą emira.
Co za zbieg okoliczności? Nie zdziwiłbym się, gdyby to on stał za tymi wszystkimi wypadkami.
Jeśli nas strażnicy usłyszą, zamkną nas za zdradę. Zginiemy dokładnie na tej platformie, którą mamy naprawić. Chodź, wracajmy do pracy.
No. Tylko teraz muszę kogoś sprytnie okraść.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł...
Tego jeszcze pewnie ci mnie nie przepuszczą.
Miejsce! Hej! Wyglądasz znajomo.
Kurde, co za ciućmoki.
Kenara çekil.
Tylko jak ja mam ich ominąć?
Miejsce!
Zamknij się.
Śmierć niewiernemu!
O Jezu. No i dobra, zajmijmy się, teraz już nam nic nie przeszkodzi.
Ciągle za blisko przed tym stołem tam jakoś się dało.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Co to?
No i dobra, teraz bez problemu powinienem to zrobić. Bo żaden wieśniacki strażnik nam nie przeszkodzi. O kurde, chyba że ten.
Pożoga wojny
Tam jest! Niech ktoś uratuje mnie przed tym szaleńcem!
Kurde.
On próbuje mnie zabić!
Kurde. Szybko. Muszę to zrobić, zanim jakiś strażnik przyjdzie.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan!
No, pięknie.
Przeklęta jego armia niewiernych! Występują
To teraz się stąd zmywajmy lepiej.
Och, to straszne.
Yy, dobra.
Czy nikt mi nie pomoże?
Tym razem mamy eskortę tego... Yy, informatora. Chyba. Eskortę informatora? No, dobrze mówiłem. Yy... No i nie tak to chciałem. Myślałem, żeby tu przeskoczył i teraz tu.
Co ten człowiek robi?
O, fajnie, kolejny ten krzyż jerozolimski. Dużo już tego mam chyba. No, pięć, ale jest niestety ich aż sto. O, jest informator, dobra.
Altairze, miałem się spotkać niedaleko z pewnym człowiekiem, ale strażnicy się na mnie uwzięli. Gdy tylko stąd wychodzę, atakują mnie i zmuszają do ucieczki. Nie jestem tak dobry w walce jak kiedyś. Doprowadzisz mnie bezpiecznie do celu?
Jak dla mnie ty nigdy nie byłeś dobry w walce.
Gözünüzü dört açın, geri dönecek.
No ale dobra, idziemy. <clears throat>
Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim.
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Już nie żyjesz!
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Ja tylko dwóch. Dobra, idziemy dalej. A on nie umie biegać, bo tak to byśmy pobiegli, a nie jakimś takim, taką piechotką. Tylko mi nie mówcie, że cała tamta gromada. A nie, dobra. Ale pewnie ci
To zaiste ciężkie czasy.
się rzucą. Znaczy ten, co tam jest przy ścianie.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
A nie. O dziwo.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
Gin, niewierny!
Kurde. Dobra, informator, chodź, idziemy dalej.
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje Wszędzie! Obserwując i czekając. Zawsze gotów na skusienie.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko
Co tu się stało?
Ale mogliby się domyślić, bo, bo asasyni mają czerwone pasy, a ci uczeni mają czarne.
naszym wrogom. Każdy na swój sposób!
Ciekawe, co tu się stało.
No ale dobra.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
O, fajnie, już dochodzimy.
Salahadin naprzeciw, pomścić
O. Kurde.
Zabierz ich ode mnie!
Chyba go uderzyłem już nawet, ale dobra.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Nie mam.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Właśnie nie wiem, to jest chyba jakiś taki błąd.
Błagam, panie, umieram z głodu.
Dobrze, tu chyba będę bezpieczny.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Nie odważę się przelać krwi przed świętym miejscem. W zamieszaniu zabrałem to jednemu ze strażników. Może ci się przyda.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy? Błagam, panie, umieram z głodu.
No, dobra.
Potrzebuję paru groszy
Yy, to chodźmy do punktu obserwacyjnego.
na jedzenie.
Nie wiem, wydaje mi się, że to jest jakiś błąd z tą żebraczką, bo ona ma strasznie dziwny dubbing. Znaczy w sensie dubbingu, że jest błąd.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
No, bo ona mówi z takimi jakby wyrzutami, że co to ma być, czemu my jej nie chcemy dać, no nie?
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Hırsızlar darağacına müstahak.
W szansie. Wybaczcie, znowu zabijam cywili.
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Ale wiecie, muszę tam przejść.
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Aj, długopis mi spadł. Dobra, a to jest ta świątynka, dobra, to już po takiej się raz wspinałem. Co, nie wyjdzie tam? Nie gadaj. A, to tędy nie wyjdę w takim wypadku. No to tędy głównym wejściem. Nienawidzę tych żebraczek, tak trują dupę, czasem w ogóle przeszkadzają w misji i nie ma z nimi jak wytrzymać. No i dobrze, mamy tu jakieś śledztwo?
Nie powinno cię tu być, odejdź!
O, pięknie mamy. Przesłuchanie. Znaczy pod, podsłuchiwanie właśnie. O, tych też nie lubię. Oni są jeszcze gorsi.
Geber, geber kafir!
Ło, gdzie oni się popokapowali, że ja to ja?
To z jakiegoś powodu?
Nie wolno ci!
Kaçmasına izin vermeyin!
Kurde, spadłem, a nie tak chciałem.
Kovalayın!
O, Templariusz, fajnie. No wiecie, taka znajdka jakby.
O, Templar, no już trzech z sześćdziesięciu, nieźle. Dobra, załatwione. To idziemy podsłuchiwać. A, to oni. Dobra. To trzeba pewnie na ławce usiąść. O. No i słuchamy.
Przepraszam, Amadzie, pojawili się bez ostrzeżenia.
Mój syn? Mają mojego syna? Co chcą z nim zrobić?
Zrobiliśmy, co mogliśmy.
Co chcą z nim zrobić?
Chcą go stracić jeszcze dziś.
Nie! Nie pozwolę na to!
Ale co możemy zrobić? Madż Adim jest głuchy na błagania. Mówi, że z wolą Bożą nie można się targować.
To nie wola Boża, tylko szaleństwo! Pójdę do niego sam! Gdzie on jest?
Przyjdzie na egzekucję. Nawet ją wykona. Bawi go to. To prawdziwy okrutnik.
Nie mamy więc chwili do stracenia. Chodźmy!
Dobra, wracajmy do biura. Śledztwa wykonane.
Kimden kaçıyor?
Hmm, to może tacy właśnie takie chłopki nam pomogą. Jakoś, wiecie, z zabiciem go, ale wątpię. O, i kolejny krzyż jerozolimski. Siódmy? Nie, szósty dopiero.
Błagam!
Hmm.
Błagam!
Chwała Salahadinowi! Bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
A i ledwie, ledwie.
Pomocy, błagam, pomocy!
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
No to tam już chyba przejdę tak na piechotę. A nie, to są strażnicy, to nie.
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Dobra, biegniemy już sobie.
Nie masz dokąd uciekać.
Błagam was!
Rany.
O, błagam tylko o parę monet!
Dokąd tak pędzi? Biegnąc tak szybko na kogoś wpadnie.
Złodzieju!
Nie powinien tak pędzić.
Jesteś śmieciem!
Ha!
Chyba się dokąd śpieszy.
No, tu gdzieś powinna być drabina do tego biura. A dobra, to wyjdziemy tak. Jak prawdziwy asasyn.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
O. A, to jest ten orli wzrok.
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw.
Ale to nie ja, nie, nie chciałem tego. No i dobra, Malik.
Jakie wieści, nowicjuszu?
Nie jestem nowicjuszem.
O umiejętnościach człowieka świadczą jego czyny, a nie znaczki na szacie.
Możemy wymieniać się złośliwościami albo wykonać zlecenie od Al-Mualima.
Więc mów, o co chodzi.
Regent Jerozolimy, Majadin, zarządził dziś publiczną egzekucję niedaleko stąd. Na pewno będzie dobrze strzeżona, ale dam radę. Wiem, co robić.
I dlatego właśnie w moich oczach jesteś wciąż nowicjuszem. Nie możesz niczego wiedzieć, a jedynie podejrzewać. Musisz zakładać, że się mylisz, że coś przegapiłeś. Przewiduj, Altairze. Ile jeszcze razy będę ci o tym przypominać?
Jak sobie życzysz. Skończyliśmy już?
Nie całkiem. Jest jeszcze coś. Jeden ze skazańców jest bratem. Jednym z nas. Al-Mualim chce, żeby go ocalić. Samym oswobadzaniem się nie martw. Moi ludzie się tym zajmą. Ty musisz zadbać o to, aby Madż Adin nie odebrał mu życia.
Nie dam mu ku temu okazji.
Mam nadzieję.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.